Cześć, witam kolejnego dnia. Mamy siódmą rano. No i co, dojechaliśmy do nowego miejsca. Witamy się spod Mont Blanc. W sumie to chyba nawet nie Mont Blanc, tylko Aiguille du Midi. Dojechaliśmy tu wczoraj na wieczór. Chcieliśmy spać w miejscowości Chamonix. Niestety miejsca tam już nie było dla nas. Więc śpimy w miejscowości obok. Chyba Bossons, czy jakoś tak. Teraz idziemy na pociąg i chcemy dojechać do Chamonix, skąd chcielibyśmy wjechać na ten szczyt Aiguille du Midi, skąd będzie widać szczyt Mont Blanc. Dodam tylko, że jak zwykle jesteśmy słabo przygotowani i zamiast zabukować wcześniej bilet tą kolejką na górę, to jedziemy tak, no bo na dzisiaj już biletów nie było, a ma być piękna pogoda, to jedziemy z nadzieją, że po prostu tuż przed otwarciem uda nam się kupić tak bez bukowania bilety. Jak nie, to będziemy musieli zabukować jutro, czyli dzisiaj wrócimy do przyczepy. No i doszliśmy tutaj na stację kolejową. Jesteśmy. E, już moment. Ok. Tutaj jesteśmy, może widoczek jakiś, coś. No wygląda to pięknie. Miejscowość, w której się znajdujemy, to jest Les Bossons. A potrzebujemy się dostać do Chamonix. I pociąg mamy chyba za dziesięć minut. Dodam tylko, że na kempingu jak, jak zostajecie, to dostaje się taką karteczkę, z którą tutaj między tymi pobliskimi miejscowościami podróżuje się za darmo yy, pociągiem. Także fajnie. A sam kemping pokażę później. No i przyjechał nas T G V. To lecimy. Lecimy. Która klasa? Taki mały fakapik. O jeden przystanek pojechaliśmy za daleko, teraz wsiedliśmy w drugi pociąg i będziemy wracać. Mam nadzieję, że się uda. Niestety francuskiego nie znamy. Niby coś mówią po angielsku, ale jak to we Francji. No i słuchajcie, stoimy w takiej kolejce. Będziemy próbować kupić bilety. To jest wjazd kolejką na takim placu w Chamonix. No i będziemy próbować wjechać.
Hej, powiem ci, to co wymyśliłem.
No powiedz, że nam się udało zabukować te bilety. Taka jesteś szczęśliwa. I jeszcze żeśmy wpadli na krosanty. I mamy teraz prawie że godzinę do boardingu. dwadzieścia jeden numerek teraz jest boardingowany. My mamy numer dwadzieścia sześć. A tak w ogóle to właśnie do mnie dotarło, że ta kolejka leci stąd prawie że jak winda pionowo w górę. A ja mam lęk wysokości. I one są tak małe, te wagoniki, że nie da się usiąść nie od okna. Więc czekają mnie dość mocne przeżycia.
Hej, tam na górze już jesteś po...
No i co, jesteśmy tu w środku. Tu się odbywa boarding. My na razie szukamy toalety. Tu są chyba toalety. Jeszcze cały czas troszeczkę czasu nam zostało. Dobra, to są toalety. Tu będziemy się odprawiać. Tutaj jest sklepik z pamiątkami. Dobra, nadeszła nasza pora na odprawę. Mamy numerek dwadzieścia sześć wywołany. Będziemy się odprawiać i wjeżdżać na górę. Idziemy do odprawy już. Trochę jak na lotnisku. Wszak też będziemy do góry, tylko że jechać, nie lecieć. Tu mamy deport board. No i startujemy. Wjeżdżamy w górę. O, no powiem szczerze, że na kogoś z lękiem wysokości to to hardcore. No i słuchajcie, dojechaliśmy. Spójrzcie na ten widok. To jest stacja przesiadkowa. Teraz będziemy przesiadać się, jesteśmy ponad chmurami. Będziemy przesiadać się do kolejnych wagoników i wjeżdżać jeszcze wyżej. No i tu jest ta kolejna kolejka, ale powiem wam, że tutaj to już można obsrać zbroję, nie? Bo ona to już jedzie tam, na sam szczyt. Ledwo go widać. I jedzie praktycznie pionowo. A w ogóle tu już wszędzie śnieg leży. Mamy wrzesień, więc chyba jeszcze z zeszłego roku.
어, 여기에 저기가 이제 그 다니는 코스에 저기 박혀 있어.
Cały czas jedziemy w górę.
밧줄을 걸 수 있는 제일 처음 땅
Uszy zatyka, a zegarek już mi mówi, że jestem na dużej wysokości, żebym kontrolował natlenienie. Idą normalnie ludzie. Normalnie wspinają się ludzie.
등산하는 사람도 많네.
Słuchajcie, no wysiedliśmy i nie wiem, gdzie jesteśmy, na jakiej wysokości, ale teraz idziemy za wszystkimi jakimś tunelem. No, zobaczymy, co tu jest, co tu dają. Mamy słoneczko. No i tak to wygląda. O! Tylko dla ludzi o mocnych nerwach. To nie jest dla ludzi z lękiem wysokości. Ja tu muszę wejść po schodach, które są nad przepaścią. Jak złapę blokadę, to nie pójdę dalej nawet o centymetr. Jest... Ja pierdzielę, ludzie tam wchodzą normalnie. Oni tam normalnie zdobywają to. Idę po schodach. Nawet nie chcę patrzeć w dół. W ogóle mam wrażenie, że strasznie ciężko się oddycha po tych schodach idąc.
Ja już się zmęczyłam.
Masakra. Tak wygląda widok z ponad trzech tysięcy metrów, a te szczyty w dole, te ośnieżone, mają dwa tysiące metrów. Teraz idziemy zwiedzać dalej. Idziemy zwiedzać dalej. Niesamowite widoki. Tu już są dalej bramki. Next departure. My nie chcemy windy. Tu chyba jest wertykalne kino. Można się poczuć, jakby się, tak jak tutaj na przykład wingsuit.
Jak lot wingsuitem. Okej. Jeszcze spójrzcie, tu się pan przygotowywuje. Będzie szedł na pieszo. Albo wrócił. A tutaj ktoś się wspina.
Du Mont Blanc.
A tu mamy Mont Blanc.
O, i to jest zdjęcie na szczycie góry.
I to jest Mont Blanc, drodzy Państwo. trzy tysiące ponad metrów. No i drodzy Państwo, witamy Mont Blanc. Kręci mi się trochę w głowie. Chyba jestem cienki na takie wspinaczki, ale zostawiam Was z widokami. Proszę bardzo.
Bardzo ja też.
Nie wiem. Tu. Tu, dokładnie. Drodzy Państwo. Jest Mont Blanc, cztery tysiące osiemset dziesięć metrów. Małe sprostowanko. Mont Blanc jest tam. Także jeszcze raz cztery tysiące osiemset dziesięć metrów. Tu idziemy sobie jeszcze jakąś tubą. Nie wiem, o co chodzi. Z widokami. I idziemy na kolejny taras. Ale powiem szczerze, że czuć tu różnicę w oddychaniu. To na pewno. I tu wychodzimy na kolejne tarasy. Dużo śniegu. Jeszcze więcej widoków. Jeszcze więcej widoków na Mont Blanc. Powiem wam, wszędzie tu są takie balkoniki. Uwaga na ślizg. Uuu, to aż trzeszczy, ja się boję. <laughs> Moje lęki wysokości dają tu zdecydowanie znać o sobie. <laughs> No dobra, podejdę. Tam w dole sobie ludzie chodzą. Spacerki urządzają. O, a tutaj można zjechać jeszcze taką kolejką.
Gdzieś tam jest Mont Blanc cztery osiemset dziesięć. A my jesteśmy na trzy ponad, nawet już nie pamiętam. <laughs> Ale wysoko, trzy osiemset chyba.
osiemset.
Rozrzedziło się powietrze. Ciężko się myśli. Ale widoki są po prostu petarda. Wiecie, wcześniej tą tubą, żeśmy się co mówiłem, to to taka tuba tutaj. Jakby nad tą przepaścią. Jeszcze jeden rzut oka. Błękitne niebo. O. Dodam tylko, że tam wjazd windą to jest to niewielka różnica, kosztuje ponad czterdzieści euro od osoby i darujemy sobie to. Chcemy kolejką wjechać jeszcze na inne szczyty, więc kasa się przyda. Słuchajcie, tu jest jakaś, jest ta grota lodowa. Przyszliśmy do jakiejś groty lodowej. No nieźle.
Cécile.
Moi drodzy, jeszcze raz wprowadziłem was w błąd. Ta wieża za czterdzieści euro to wcale nie. Ten wjazd windą jest jeszcze w cenie biletu za siedemdziesiąt osiem euro. Byliśmy przed chwilą tam, jak wam mówiłem, że, że na górę można wjechać. Już jesteśmy na tej górze. I mamy Mont Blanc jeszcze bliżej, na wyciągnięcie ręki. Także jesteśmy na samej górze. Wolno nam tu przebywać godzinę. Proszę bardzo. Aiguille du Midi, trzy tysiące osiemset czterdzieści dwa metry. No i tutaj dla chętnych, jak chcecie, to sobie dopasujcie do tego widoku, który wam pokazywałem. Szczyty. Dodam jeszcze jedno. Tutaj dookoła jest przejście takim szklaną kabiną, nazwijmy to, tarasem. Idzie się po szkle i są same szkła dookoła tego jakby budynku. Ale z moim lękiem wysokości nawet nie podejmuję tego. Poza tym jest kartka, że około godziny trwa ten spacer, więc ja dziękuję. Dobra, jednak idziemy po tym szkle.
No i tam jest ten prostokącik.
Jednak idziemy po tym szkle. Trudno. Najwyżej zemdleję albo dam po prostu kroka tutaj. Także stoję nad przepaścią, a ważę ponad sto kilo.
No i słuchajcie, zjeżdżamy już pomału na dół. Także jak zjedziemy, pokażę wam jeszcze kemping, na którym się zatrzymaliśmy. E, jak, jak do niego wrócimy. No i może jeszcze na wieczór przyjedziemy do Chamonix. Przejdziemy się po mieście, także sobie usiądziemy w jakiejś kawiarence, może coś zjemy. La baguette albo jakiego croissanta. Także na razie jedziemy na dół. Chociaż idziemy do góry, no ale okej.
Après, les photos, donc. Mais comment tu mets la photo, ça change pas. Ouais, ben on était encordé et tout. Hein.
Czyli tu jest wjazd na nasz kemping. Tutaj jak widzicie, zaraz jest recepcja. Tak to wygląda. Tutaj są toalety. No i słuchajcie, padła mi bateria. Musiałem się podładować. Odnośnie tutaj naszego kempingu. No spójrzcie, tak wyglądają parcele. Jak tutaj od tego do, do drzewka. Tak wygląda nasza parcela. Odtąd tutaj do drzewa. Stoimy sobie. Parcele tu są, widzę, dość duże. Taki widok. No i widzicie, taki jest tu wjazd. W sensie wjazd, no. No wiecie, o co chodzi. I tu jak widać w każdą stronę tych parcelek trochę jest. Tam kamperki również stoją. Plac zabaw dla dzieci. Tu w tym budynku są toalety. Kosze na śmieci. Jakieś domki również do wynajęcia tu chyba są. No tak jak widzicie, tu są toalety. Tak one wyglądają. Proszę bardzo. Tu są pralnia, zmywalnie, umywalki, suszarka. Tu są prysznice. Tak, proszę bardzo, wyglądają kabiny. Hello.
O, i tu macie zrzut y, dla kaset, bo tu są pisuary jeszcze. Z tego, co w ogóle czytałem, no jestem tutaj przyczepą, więc mam powiedzmy zbiornik na szarą wodę, ale podobno tutaj nie ma takiego zrzutu. Nie wiem, nie orientowałem się, nie ma takiego typowego zrzutu dla szarej wody. Natomiast tu można zrzucić na pewno tą e, z kaset. Tu jeszcze są dodatkowe jakieś tam umywalki, jeszcze jakieś prysznice, takie bardziej zewnętrzne. No i tu jest recepcja. Proszę bardzo. Tu mamy recepcję. Kamping się nazywa Les Marmot. O, mój francuski taki jest. I jak widzicie, tam pan z obsługi, bardzo miły, tędy się wjeżdża. A tutaj macie plan kempingu. My jesteśmy na miejscu dwadzieścia dziewięć. Tak to wygląda. No, aktualny cennik. No i tyle. Co, tu się pożegnam. My jedziemy jeszcze raz do Chamonix zwiedzać. Jest to, tak jak mówiłem, bardzo blisko. Zwiedzać, posiedzieć, napić się jakieś kawki jeszcze. A jutro zawijamy do, każde, do kolejnego miejsca. Także trzymajcie się, pa.